Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Pracujemy nad uchwaleniem budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jak co roku zabiegam o najważniejsze dla mieszkańców Pomorza inwestycje. Jednym z moich priorytetów jest budowa obwodnicy Malborka w śladzie dróg krajowych numer dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt pięć. Składam poprawkę do budżetu o sześć milionów złotych na prace przygotowawcze budowy tej obwodnicy. Malbork, Malbork nie znalazł się na rządowej liście budowy stu obwodnic. Będzie jednym z większych miast w Polsce nie posiadających obwodnicy, mimo że prace nad budową tej obwodnicy Malborka są bardzo zaawansowane. A w dwa tysiące trzecim roku wybrano już wariant przebiegu tej trasy. dwudziestego szóstego października dwa tysiące szóstego roku Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zleciła opracowanie studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowego i zostało one opracowane, zrobione. Dużo pracy więc zostało włożone. Teraz potrzeba środków finansowych na opracowanie dokumentacji projektowej i wykupy gruntów. Złożyłam więc tę poprawkę o pieniądze na przyspieszenie realizacji tej obwodnicy Malborka. Niestety posłowie PiS, nawet ci z Pomorza, nie poparli jej. A tak obiecywali dbać o potrzeby naszych mieszkańców. Dziękuję.